Heard it from a friend, she was in our bed, should've known better. Said it was the truth, she came on to you, that way you let her. Knocked me over 10 feet forward. Never knew I could sleep alone good, I've never been better. Probably out there somewhere missing me. Wish I had an ounce of sympathy.
Dzień dobry, jestem już w Chorwacji i pierwszy raz będę używać mikrofonu. Ciekawe, czy sobie tym utrudnię, czy ułatwię życie, bo wydaje mi się, że może słychać każdy mój oddech. Nawet nie jestem pewna, gdzie jesteśmy, bo to było spontanicznie wybierane. To osobiście nie popieram, nie lubię czegoś takiego. Wolę mieć wcześniej zaplanowane takie rzeczy jak wyjazdy. Wcześniej byliśmy w Medziugorie. Jakbym miała ocenić na szybko te 2 dni w Medziugorie, to trzeba wiedzieć, po co się tam jedzie i mieć w sobie albo dużo wiary, albo interesować się tymi rzeczami, które tam się podobno dzieją, bo inaczej może być trochę nudno. Ja się cieszę, że jesteśmy już w Chorwacji. Wczoraj bardzo dużo czasu spędziłam w Łodzi i się w ogóle nie opaliłam. Ja nie wiem, jak to działa. Wszyscy są spaleni, każdy ma przynajmniej czerwony kark. To chyba zawsze najszybciej opalamy. Ja nic mnie nie wzięło, nawet na czerwono.
Totalnie nic. Dzisiaj podejście numer 2 i mam jeszcze tak 7 podejść, bo będziemy tutaj tydzień. Poza tym to mega się cieszę, że te wakacje są takie bardziej wypoczynkowe, bo przez ostatni rok, za który jestem niesamowicie wdzięczna, miałam sporo wyjazdów, jak na mnie, bo wcześniej nie podróżowałam aż tak dużo. To było zazwyczaj jakieś krótkie. One były mega intensywne, mało spania, dużo zwiedzania. Ciągle bym powiedziała, że to jest moja ulubiona forma wypoczynku, że dzieje się najwięcej, jest najciekawiej, ale jednak cieszę się, że teraz jedynym moim obowiązkiem, zadaniem jest pójście na plażę, opalanie się, chociaż to mi trochę nie idzie. Mogę sobie odpocząć, czytać książkę. Aktualnie czytam Tęsknię za tobą Cobena, jakiś thriller. Znalazłam po prostu w Biedronce i kupiłam. Z tego, co na razie przeczytałam, a jestem chyba na 80. stronie, to główna bohaterka, która jest policjantką, chce odkryć, w jaki sposób i dlaczego został zamordowany jej ojciec. Oraz jeszcze drugą zagadkę na temat jakiejś swojej pierwszej miłości. Wydaje się ciekawy. Ja ogólnie z thrillerami mam tak, że one mnie bardzo wciągają. Później może jeden dzień jeszcze o nich trochę myślę i potem zapominam. Zapominam, o czym były, czy mi się podobały. Przed wakacjami bardzo przeżywałam to, że pierwszy raz będę tak długo jechać autem i to rzeczywiście była 20-godzinna trasa. Brawa i podziękowania dla mojego taty, że dał radę. Ja bym miała może problem wyjechać z naszej wsi, bardzo możliwe. I bardzo przeżywałam, że to będzie tak długa droga, że będę strasznie zmęczona. I rzeczywiście jest to męczące, ale nie wiem, co się stało. Przespałam, myślę, że połowę drogi na pewno, bo nie pamiętam niektórych krajów, przez które przejeżdżaliśmy. Ja jestem osobą, która zdecydowanie ma problem z zasypianiem w takich miejscach i nagle na tym wyjeździe po prostu w sekundę zasypiałam. Nikt w aucie nie spał tak dużo jak ja. I uważam to za moje mini osiągnięcie. Jestem tak <laughs> szczęśliwa, bo przez to droga minęła mi bardzo szybko. Miałam też intensywny tydzień przed wyjazdem, więc może dlatego byłam zmęczona, ale i tak jakoś naprawdę Chorwacja, Bośnia i wszystkie kraje, przez które przejeżdżaliśmy, wpływają pozytywnie na mój sen, ponieważ zasypiałam w sekundę. Jestem bardzo szczęśliwa, że tu jestem. Podoba mi się. Trochę mi odwaliło z opalaniem się, ponieważ nie użyłam SPF-u, będąc w południe, dosłownie o 12 na plaży i mocno, <laughs> mocno to widać, znaczy najgorzej jest z nogami. I na początku tego nie czułam, myślałam, że będzie ok. Chyba nie będzie ok, bardzo mnie palą, a to jest dopiero początek, więc za głupotę będę cierpieć. Piękne bransoletki będą mi pasować do mojego naszyjnika z Grecji, ale ta mi się najbardziej podoba, tylko szkoda, że nie ma jasnych sznurków. 3. Akurat jak nagrywałam! Na spacerze, a ogólnie zazwyczaj właśnie w tamtym miejscu plażujemy. Ale pięknie, Boże. Kocham takie ciepłe miejsca, kocham miejsca, gdzie jest dużo wody. Nie wiem, czy było mi poprzednio słychać, więc się powtórzę. Oraz nie wiem, Jak to rozplątać? Na razie moim ulubionym wspomnieniem jest, jak wczoraj jadłam chipsy podczas zachodu słońca. Moje ulubione... <laughs> Wyglądasz zabawnie, jak tak trzymasz, ale okej, trzymaj, trzymaj. Korzystając z okazji, że rozplątałam moje słuchawki, chciałam powiedzieć, że mam w planach jeszcze iść do Dubrownika. Dubrownik, tak się mówi? Tam była nagrywana Gra o Tron. Ja jeszcze nie oglądałam Gry o Tron, ale to jest kwestia czasu. Jestem pewna, że jak kiedyś będę oglądać, to będę wspominała wtedy te miejsca, więc strasznie chcę. Plus wydaje mi się, że to jest jedno z popularniejszych miast w Chorwacji, które jest tylko 100 km od nas, a i tak musimy zmienić lokalizację po trzecim dniu. Dlatego mam nadzieję, że uda się tam pójść i pozwiedzać i wszystko zrelacjonuję jako prawdziwa youtuberka. Dziękuję za uwagę. Patrzcie, jakie cudowne niebo. Chyba najładniejsze, jakie do tej pory widziałam. O, żartowałam, tu jest najładniejsze. Jakbyście pytali mnie, co właśnie robię, to troszkę umieram. Strasznie spaliłam nogi. Mama się ze mnie śmieje, bo mówiła mi, że tak będzie. Nie słuchałam, bo ja się nigdy nie opalałam, ok? Ale jednak o 12 na plaży, nawet nie wiem w ilu stopniach, tak się składa, że trochę się opalam i tak jakby ręce są ok. Najgorzej z nogami. Masakra, strasznie boję się jutra. Ale cóż, jestem młoda, uczę się na swoich błędach. Mam nadzieję, że te błędy nie będą aż tak bolesne. Staram się teraz nawilżyć swoją skórę. Ale co śmieszniejsze, nie mam żadnego balsamu nawilżającego. Mega w ogóle przemyślany wyjazd, przemyślane opalanie. Smaruję swoją skórę i nawilżam ją kremem do rąk, bo to jest w sumie jedyne, co mam ze sobą, co no powinno być nawilżające. Tu walę tego tyle, żeby mnie jutro nie bolało. Nawet przebrałam się na sukienkę, bo stwierdziłam, że jeżeli będzie mnie mocniej boleć, tak miałam na sobie taką obcisłą bluzkę i obcisłe spodenki. Ja bym nie dała rady tego ściągnąć, bym miała to już na sobie do końca wyjazdu. Idę trochę na taras, bo jest piękny widok, który pokazywałam przed chwilą. Ja jestem zachwycona i boję się, że ten filmik to będzie tylko mnóstwo ujęć wody i nieba. Ale woda i niebo to są tak piękne rzeczy. Cieszmy się z małych rzeczy. Dzień dobry, dzień drugi cierpienia z powodu własnej głupoty. Mam wycięty dzisiejszy dzień trochę. Znaczy teraz jest lepiej, chociaż nie wiem, bo mi się wydaje, że jest lepiej, kiedy siedzę, kiedy nic nie robię, ale mam wrażenie, że tak mocno spaliłam większość część mojego ciała, że jak właśnie jestem w upale albo kiedy muszę coś robić bardziej, jakiś wysiłek fizyczny, to jest mi tak niedobrze i dosłownie słabo. I tak miałam wieczorem i tak dzisiaj miałam rano. Moja rodzinka była już na plaży, teraz są na pizzy, a ja stwierdziłam, że póki jest 13 i póki jest takie duże słońce, to ja się nie ruszam. Mam mi przynieść pizzę. Starałam się znaleźć plusy tej sytuacji. Hashtag pozytywne myślenie, hashtag dam radę. Rozpoczynam listę rzeczy, Które pozytywne w tym wydarzeniu pod tytułem spaliłam się, więc nie mogę korzystać z wakacji tak, jakbym chciała. Po pierwsze, nauczę się. Nauczę się. Ja jestem przekonana, że już nigdy nie zobaczycie mnie bez kremu z filtrem na plaży, <laughs> nigdy w życiu. Uczymy się najbardziej na swoich własnych błędach. Po drugie, wydaje mi się, że najlepsze miejsce, na jakie mogłam, no może nie najlepsze, ale mogłam trafić gorzej. Mi się kojarzy, że jak kiedyś spaliłam stopy, to to było okropne, bo nie mogłam założyć butów. Nauczyłam się, teraz posmarowałam stopy wspaniale i mam białe, co wygląda jeszcze śmieszniej przy moich czerwonych nogach. Mogło być gorzej. Nogi mam wrażenie, że jeszcze są tak, no nie wiem, karku nie widzę, a nogi tak kontroluję. Mogę sobie sama posmarować. Jest okej. Trzeci plus, noszę sukienki. Wzięłam na wyjazd dużo sukienek. Sama wątpiłam, że je założę, bo ja tu kupuję dużo sukienek, sukienki mi się bardzo podobają, ale później ich nie noszę, bo nie czuję się tak komfortowo. Aktualnie w momencie, kiedy nie jestem w stanie żadnym ubraniem dotknąć moich nóg, sukienka jest najbardziej komfortowym wyjściem na świecie. Wykorzystam moje sukienki wspaniale, właśnie po to się spaliłam, żeby zacząć nosić sukienki. Nie spaliłam się też w ostatni dzień, to też wydaje mi się dobrym rozwiązaniem, bo jak sobie myślę, że miałabym 20 godzin jechać z nogami, które jak tylko czegoś dotykają, to chce mi się płakać. Nie wiem, jakbym dała radę i nie muszę wiedzieć, bo zanim wrócimy, to ja już będę się dobrze czuła.